Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, całą społeczność oglądających codziennik biblijny i dzielę się fragmentami biblijnymi, które na dzisiaj, na dziesiątego grudnia są wyznaczone. Wielki jesteś, Panie Boże, bo nikt nie jest taki jak Ty i nie ma Boga oprócz Ciebie we wszystkim, co usłyszeliśmy na własne uszy. To jest druga Księga Samuela, siódmy rozdział, dwudziesty drugi wiersz. I Objawienie Jana, dwudziesty drugi rozdział, wiersz trzynasty. Ja jestem alfa i omega, pierwszy i ostatni, początek i koniec. Obydwa te fragmenty biblijne są takimi fragmentami pochwalnymi. W pierwszym to autor mówi o Bożej wielkości, a w drugim sam Bóg mówi o sobie, że jest początkiem i końcem. I tak sobie myślę, czy zdarza nam się w ciągu dnia taka chwila, taki moment, żeby tak bardzo świadomie i z radością i pełną piersią wypowiedzieć, że Bóg jest wielki, że Bóg jest wspaniały, żeby wypowiedzieć właśnie takie słowa pochwalne. To nie musi być od razu psalm czy hymn, ale takie zdanie. Panie Boże, jesteś wielki, Panie Boże, jesteś wspaniały. Któż jest jak Ty? Dziękuję Ci za to, co mi dajesz. Czy z takim entuzjazmem zdarza nam się wypowiadać? Obawiam się, że nie, że raczej takie słowa pochwalne wyczytujemy z Biblii, kiedy królowie, prorocy, kiedy Pan Jezus mówi o swoim Ojcu, kiedy są to wypowiedzi o Bogu, ale innych autorów. I one najczęściej padają w kontekście ważnych wydarzeń, w kontekście wielkich rzeczy, które się dzieją. No i wtedy autorzy tych wypowiedzi chcą wyrazić swoją wdzięczność. Może w naszym życiu nie dzieją się aż tak wielkie rzeczy, a może tylko ich nie dostrzegamy. Ja osobiście wychodzę z takiego założenia, że bardzo lubię cieszyć się rzeczami małymi, drobnymi, takimi codziennymi. Na przykład z tego, że dzisiaj rano pojechałem gdzieś na rowerze, na zakupy, albo może jeszcze dzisiaj na ten rower wsiądę i mimo pogody jeszcze rowerem pojadę, bo bardzo lubię jeździć rowerem. Cieszę się bardzo z tego, że moja córka ostatnio kilka razy pod rząd powiedziała, że właściwie rower ratuje jej życie i to jest najlepszy środek lokomocji do przemieszczania się po mieście. Przy czym przekonywałem ją do tego środka lokomocji przez kilka dobrych lat, bezskutecznie, ale w tym roku w końcu się udało i to jest też powód taki wielki do radości, że, że coś mogłem mojemu dziecku przekazać. Powód do radości To są zwykłe rzeczy. To, że rano wstaniemy, to, że ktoś zadzwoni albo my zadzwonimy i porozmawiamy z kimś, kto jest dla nas ważny, a kto jest daleko. Powód do radości to jest wtedy, gdy spotkamy przyjaciela albo przyjaciółkę i zamienimy choćby kilka słów. Powód do radości jest wtedy, kiedy jakieś urządzenie było zepsute, no i zostało naprawione i teraz funkcjonuje. I y, drobne rzeczy, to, że zjedliśmy posiłek, to, że wypiliśmy z żoną czy z mężem kawę, że chwilkę przy tym stole posiedzieliśmy i może nawet dużo nie mówiliśmy, ale przynajmniej razem pomilczeliśmy. To są małe, drobne rzeczy, które składają się na taką mozaikę wydarzeń codziennego dnia. Może nieoczywiste, może niekoniecznie je doceniamy, czy nawet zauważamy, ale one są i się dzieją. I teraz wyobraźmy sobie, gdyby to wszystko nam zostało zabrane, gdyby to zostało przekreślone przez chorobę, przez niepełnosprawność, przez jakąś niemoc. My bierzemy to wszystko jako rzeczy oczywiste, które nam się po prostu należą, a wcale takie nie muszą być. Dlatego tym bardziej potrzebna jest wdzięczność za te małe rzeczy, za te drobne zdarzenia, które składają się na cały dzień. I tym bardziej jest to zaproszenie do tego, żeby powiedzieć: Panie Boże, jesteś wielki. Panie Boże, któż jest jak Ty? Nie ma Boga y, oprócz Ciebie. Y, Ty jesteś alfą i omegą. Ty jesteś początkiem i końcem. Jesteś moim Bogiem, który daje mi te wszystkie drobne rzeczy, małe, ważne, istotne, ale daje mi też rzeczy wielkie, daje mi zbawienie, daje mi obietnicę spełnienia adwentowego oczekiwania i przyjścia Twojego Syna. Te duże, wielkie, religijne sprawy wydają się być dla chrześcijan oczywiste, ale te małe często są niedocenione. Dlatego, kiedy będziemy przeżywać nasze dzisiaj, to zachęcam, żeby zwrócić uwagę na to wszystko, co drobne, co małe, co z pozoru nieznaczące, a jednak tak bardzo ważne i wcale nie do końca oczywiste, że to się dzieje, że tego doświadczamy. Za wszystkie smaki, zapachy, zmysły, za to wszystko, co mamy, a co przecież w jednej chwili mogłoby być z różnych powodów przekreślone. Za to wszystko dziękujmy Bogu i pamiętajmy, że jest wielki, bo dał nam to wszystko, a jeszcze o wiele, wiele więcej. Dobrego dnia, zostańcie z Bogiem.